Witam Cię serdecznie. Nazywam się Malwina Faliszewska i w tym filmie opowiem Ci o tym, jak znajomość Twoich mocnych stron przybliży Cię do rozwijania swojej pewności siebie. Na początek ustalmy, co oznacza mocna strona. Wszystkie zadania, które lubisz, których wykonywanie przychodzi Ci z łatwością i przy których nie czujesz upływającego czasu i które dodają Ci energii, bazują właśnie na Twoich mocnych stronach. Jeśli porządek i struktura przychodzą Ci z łatwością, to z pewnością organizacja i planowanie są Twoimi mocnymi stronami. Jeśli uwielbiasz rozmawiać z ludźmi, pisać artykuły, występować publicznie, nie mam wątpliwości, że komunikacja jest Twoją mocną stroną. Nie możesz zakończyć dnia bez odhaczenia wykonanych zadań na Twojej liście? Twoją mocną stroną jest nastawienie na realizację celów i osiąganie. Myślałaś kiedyś o tym w ten sposób? Czy może też patrzyłaś na innych, którzy robią z łatwością rzeczy, których Ty nie potrafisz i zazdrościłaś im prawdziwego talentu? Wiedz, że na Ciebie też ktoś patrzy w ten sposób. Często nawet sobie tego nie uświadamiasz. Instytut Gallupa od dawna nakłania ludzi do tego, aby najpierw poznali swoje naturalne talenty, a następnie rozwijali je i osiągali w nich najlepsze rezultaty. Z pewnością masz intuicję i naturalnie czujesz, które zadania i aktywności sprawiają Ci przyjemność i są dla Ciebie łatwe. Ale czy wiesz, że mogą one być Twoim naturalnym talentem? Wiele z nas ma problem z tym, aby uznać i nazwać swoje mocne strony. Zwykle jeśli coś przychodzi nam z łatwością i nie doceniamy tego, uznając, że aby coś miało wartość, należy włożyć w to wiele wysiłku i pracy. Nigdy jednak nie osiągniemy tak dobrych rezultatów, pracując nad naszymi słabymi stronami, jakie możemy osiągnąć, wkładając trochę, odrobinę wysiłku, aby wyszlifować nasze naturalne talenty na prawdziwe diamenty. Warto mieć świadomość swoich mocnych stron i umieć je nazwać. Daj sobie prawo do uznania, że jesteś w czymś po prostu bardzo dobra. Możesz zapytać zaufanych osób, w czym według nich jesteś dobra, co w tobie cenią i co według nich robisz lepiej niż inni. Jeśli odpowiedzi pokryją się z Twoimi odczuciami, najpewniej właśnie są to Twoje mocne strony, które możesz świadomie wykorzystywać i rozwijać. Dzięki wiedzy, w czym jesteś dobra, możesz wybierać sobie świadomie takie zadania i taką pracę, które będą bazowały na Twoich mocnych stronach i co więcej, właśnie w takich zadaniach będziesz osiągać najlepsze rezultaty, budując przy okazji Twoją pewność siebie.
Na rynku jest wiele testów i kwestionariuszy, które mogą Cię wesprzeć w odkryciu Twoich talentów, naturalnego stylu działania czy preferencji. Warto rozwijać swoją samoświadomość w tym temacie. Zachęcam Cię, abyś wypisała na kartce wszystkie zadania, które po pierwsze, przychodzą Ci z łatwością. Po drugie, przy których nie czujesz upływającego czasu. I po trzecie, których wykonywanie dodaje Ci energii. Odpowiedz sobie na pytanie, jak często masz okazję wykonywać te zadania? Jeśli często, to gratuluję. Najprawdopodobniej pracujesz w obszarze swoich mocnych stron. Jeżeli rzadko, zastanów się, jak możesz zmodyfikować lub zaprojektować swoją pracę w taki sposób, aby częściej bazować na swoich talentach. Powodzenia! Trzymam za Ciebie kciuki.